Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj dla Was przychodzę z nowym filmem. Możecie zapytać, dlaczego jestem taka cała w skowronkach, taka szczęśliwa, bo słuchajcie, jutro są targi książki w Krakowie, jakby zaczęły się już w czwartek, ale ja będę jutro, więc po prostu jestem tak podekscytowana i znowu mi światło odbija, I'm so sorry. Ale dobrze, już wracając do filmu, e, dzisiaj przychodzę do Was z, jak już mogliście zobaczyć po opisie, moimi ulubionymi książkami z danego wydawnictwa. I tutaj od razu powiem, e, nie zaliczałam zbytnio wydawnictw, na przykład jak wydawnictwo Nowa Baśń, z którego mam na przy- tylko jedną serię na przykład, bo chciałabym, chcę tutaj trochę takie różnorodne książki z danych wydawnictw. Czy bez okularów byłoby lepiej? Bardzo możliwe, ale chyba założę jednak oksy. E, więc tak, mamy tych wydawnictw chyba siedem z tego, co liczyłam. Z niektórych są tylko po jednej ulubionej książce, z niektórych je, są po dwie. Więc tak, już tym pozytywnym akcentem możemy zaczynać, więc już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze, na sam początek lecimy z wydawnictwem Jaguar. Ja z Jaguara mam całkiem sporo książek, bo chyba nawet dwadzieścia ileś. Nie wiem, skąd to się uzbierało, ale moją taką ulubioną, co nawet zobaczyłam i sorry, jeśli bym czegoś zapomniała, ale wiecie, to czasami nie jestem w stanie pomyśleć o wszystkich książkach na raz, ale y, ulubiona książka właśnie z Jaguara to jest defini- definitywnie Falling Fast od Bańki Lisowi. Słuchajcie, Falling Fast to jest dylogia, którą ja po prostu uwielbiam nad życie. Kocham ją. I tutaj właśnie też plusem jest takim, że mogę Wam wspomnieć tutaj o moich właśnie ulubionych książkach, o których już dawno nie wspominałam, więc, więc tak, więc możemy, może Wam troszeczkę powiem o opisie. Mamy tutaj Hailey DeLuca, która w ciągu wakacji jeździ, tak naprawdę już pod koniec wakacji, jeździ swoją starą Hondą przez cały kraj, ale w pewnym miejscu jej na-, Honda nagle się psuje, niszczy, nie może nią nigdzie jeszcze dojechać i musi się zatrzymać w takim małym miasteczku na całkowitym odludziu i tam poznaje Chase'a. I mamy tutaj wątek Enemies to Lovers, jest to również romans, mimo to powiem Wam, że jak ja nie przepadam zazwyczaj za romansami i właśnie za takimi książkami, też przede wszystkim jak nie są fantastyką lub dystopią, to ta książka naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mnie ujęła za serce. Wszystkie, e, wszystkie po prostu rzeczy, które tutaj były, zostały naprawdę pięknie opisane, były bardzo wartościowe, było czuć bez przerwy ten ogromny klimat tego miasteczka i też widać było, że autorka się właśnie bardzo nad tym postarała, że wiecie, e, że Chase miał tam co niedzielę te swoje obiady rodzinne, to wszystko było czuć. Było czuć też bardzo wyraziste charaktery postaci tutaj najróżniejszych. I ja po prostu czytając te książki i po prostu tą dylogię, ja po prostu się w niej czułam jak w domu. Jest to naprawdę bardzo komfortowa, bardzo przyjemna, taka, że po prostu czasami jak czytacie niektóre momenty, to po prostu chcecie się uśmiechnąć. Mimo że druk naprawdę jakby nie jest jakoś wielki, może też nie jest mały, ale też nie jest jakoś ogromny, to i tak naprawdę bardzo polecam, bo jest to piękna historia, pełna, y, zawarta w, y, w pełnej miłości, żałobie i przyjaźni. Naprawdę piękna historia. Moja ulubiona książka z Jaguara Raz. Teraz mamy wydawnictwo moje najulubieńsze, wydawnictwo, które po prostu kocham. Kocham wydawnictwo, y, to, o którym Wam teraz powiem. Możecie już o tym słyszeć często, bo Wam o tym mówię dudnie triliardy razy. Jest to wydawnictwo Moondrive. Od Moondrive'a mam dwie ulubione tak naprawdę akurat serie, bo żadna jedno, jednomówka się jeszcze nie trafiła, ale kocham wydawnictwo Moondrive, jak dobrze wiecie. I pierwszą moją ulubioną serią jest tutaj Legenda, seria Legendy. Tutaj mam akurat przed Wami trzeci tom. Słuchajcie, co mnie tak naprawdę urzekło w Legendzie? Powiem Wam, że ja po skończeniu pierwszego tomu miałam takie, i tak samo pierwszy i drugi, miałam takie: okej, to naprawdę bardzo było fajne, bardzo mi się podobało, ale to nigdy nie było nic takiego, to nigdy nie było coś takiego fascynującego po prostu, ale przynajmniej po skończeniu tych książek, ale im dłużej jestem od przeczytania ich, tym bardziej zauważam te wszystkie detale, to jak naprawdę bardzo się emocjonowałam i po prostu im dłużej e, przesiaduję, ta książka przesiaduje mnie w głowie, tym bardziej po prostu jest dla mnie ważniejsza. To jest właśnie seria Legendy, jest ona dla mnie naprawdę wielką, wielką, wielką miłością. Po prostu mamy tutaj wszystko pięknie opisane i wszystkie wydarzenia, one są... Uwielbiam serię Legendy. Jeśli lubicie dystopię z silnymi, z, z silnymi postaciami kobiecymi, to naprawdę jest to genialna seria. Jest ona mocno popularna, ale moim zdaniem powinna być jeszcze popularniejsza, bo zawiera ona w sobie mnóstwo pięknych i wartościowych treści. I teraz o fabule. Mamy tutaj June oraz Daya, tak, mamy dwie perspektywy i mamy tutaj dystopię, czyli świat, który mógłby się wydarzyć za paręnaście lat i kiedy w Los Angeles nastąpiło globalne ocieplenie i wszystko się zapadło, na, na tych szczątkach powstała republika i mamy właśnie dwie, dwie strony tej republiki, czyli osoby, które po prostu, wiecie, tam mają pieniądze, mogą się szkolić na jakichś wojskowych i tak dalej, oraz tych biednych, którzy muszą żebrać, walczyć o życie, lub po prostu tych, którzy bardzo chcą przeszkodzić temu rządowi, bo ten rząd nie robi zawsze za dobrych rzeczy. I właśnie mamy dwie perspektywy, czyli June, która właśnie jest z tej lepszej, z lepszej strony po prostu tego miasta i szkoli się ona na wojskową, oraz mamy Daya, który właśnie jest z tej gorszej strony, nie ma zbytnio pieniędzy, trochę też jest uciekinierem, ponieważ jest największym tak naprawdę buntownikiem w tym kraju. On robi mnóstwo rzeczy przeciwnych właśnie Republice, czyli na przykład, nie wiem, wysadza samoloty i zabiera jakieś ważne fiolki i tak dalej, i tak dalej. I przez pewne zbiegi okoliczności ta dwójka musi się ze sobą spotkać. Ja, jak właśnie już Wam przedtem mówiłam, bardzo, bardzo, bardzo lubię tą serię. Ona ma Mnóstwo bardzo dobrze przeanalizowanych plot twistów, naprawdę ta seria jest genialna i ja Wam ją zawsze będę polecała, naprawdę. Y, ja po prostu jak widzę, że niektórzy z Was kupują jakieś książki z mojego polecenia, to mi serce mięknie. Proszę, kupcie Legendę dla, dla mnie po prostu, żeby mi się zrobiło miło, bo naprawdę jest to bardzo warta, y, warta historia. Zanosi w sobie naprawdę wiele treści, jest bardzo inteligentna, bardzo dobrze napisana i nawet jeśli ona jest z dwa tysiące dziesiątego roku, ale naprawdę jakby nie, nie, nie odrzucajcie się tym, bo nawet na to, jak jest z dwa tysiące dziesiątego roku, ona, jest, ona się genialnie zestarzała. Naprawdę super książka, super seria, całą serię Wam stokrotnie polecam. I teraz druga książka z wydawnictwa Moondrive, też seria, jak Wam już mówiłam. Tutaj akurat będzie trylogia, w Legendzie jest czworologia, a tu jest trylogia, czyli Dunbridge Academy. W ogóle jeszcze raz dla Moondrive'a chapeau bas dla, za tą śliczną e, okładkę oraz za genialną wklejkę. I'm so excited. E, I tak, może Wam opowiem na sam początek o fabule. E, Mamy tutaj Emmę, która... Tak, tutaj też również są dwie perspektywy, czyli właśnie Emmy, Emmy i Henry'ego. Emma dostaje się na rok do wymarzonej, elitarnej szkoły w Szkocji, czyli Dunbridge Academy. Jest to szkoła, do której naprawdę wiele osób chce się dostać, taka co naprawdę jakby z szacunkiem się na nią patrzy. I Emmie się udaje i już chce się dostać do tej szkoły, ale ma jeden mały problem, ponieważ nie włączyła budzika, budzik jej zaspał i musi biegnąć po prostu w obawie, że nie zdąży na samolot do Szkocji. Oraz właśnie drugą perspektywę, czyli Henry'ego, który jest tam w tej szkole już chyba od piątej klasy, z tego co wiem, i no jest już tam, to jest po prostu dla niego dom i jest on również prefektem i on również niestety zdarzyły się przypadki, przez które mógł nie zdążyć na ten samolot i nasza dwójka właśnie na lotnisku się styka i ze sobą się już spotykają. Jest to również książka z troszeczkę mm, romansem, ale też co najważniejsze, na czym bardzo się trzeba tutaj skupić, e, mamy tutaj bardzo dużo tej szkoły, tak naprawdę ten pierwszy tom da Wam zapał do nauki. Jak naprawdę stwierdzicie, że nienawidzicie uczyć, to mogę Wam powiedzieć, że naprawdę nawet minimalną dostaniecie jakby chęć, że okej, chyba, chyba jednak faktycznie dostałam małą motywację po czytaniu tej książki. Jest to piękna historia, bardzo wciąga, jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemna i z wielkim vibe'em szkoły, po prostu wszystkie te opisy i tak samo bardzo dobrze stworzeni bohaterowie, naprawdę świetna jest to, jest to historia i jeśli lubicie romanse jeszcze trochę z przeplataniem również ze szkołą, to Wam bardzo, bardzo polecam i no też bardzo ściskam wydawnictwo Moondrive, bo wiecie, że jest to moje najulubieńsze wydawnictwo i I love Moondrive. Teraz mamy wydawnictwo czwartą stronę i tutaj tą czwartą stroną troszeczkę tak, tak? To jest czwarta strona? Tak. Tutaj tak troszeczkę leciutko naciągnęłam, bo od czwartej strony czytałam książki. Czytałam cztery, tylko że czytałam od jednej autorki wszystkie, ale stwierdziłam, dobra, raz mogę lekko przymknąć oko i moja ulubiona książka z wydawnictwa czwarta strona jest to Kari Sato powraca. Yy, o Kari Sato Wam mówiłam niedawno, więc tutaj może Wam po prostu nie będę już mówiła o opisie, tylko powiem Wam ogólnie yy, o moich odczuciach, dlaczego bardzo tak lubię tą książkę. Słuchajcie, yy, Taylor Jenkins Reid ma coś takiego w sobie, po prostu ja nawet... Ja bardzo się przywiązuję do, auto, do bohaterek, które zostały przez nią napisanych, nawet jeśli te bohaterki nie zawsze robią dobre rzeczy i nie zawsze jednak to jest najlepsza decyzja, jaką mogłyby podjąć, to i tak ja im dopinguję, bo mają w sobie coś takiego, że no nie da się po prostu ich odrzucić. Jest to na, i są to historie napisane naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wciągająco. Są to historie piękne, po, po prostu one opisują ludzi w najbardziej ludzki sposób, jaki można to zrobić. I pra- naprawdę po prostu y, Kari Sato jest przepełniona tenisem, jak sama ta książka, jak od tej samej książki trzeba oczekiwać. Na każdej stronie znajdziecie coś z tenisem. Naprawdę piękna, piękna, piękna historia, którą bardzo Wam wszystkim polecam. Jest to jednotomówka, więc jeśli lubicie jednotomówki, to tym bardziej. Teraz przechodzimy do dwóch książek z wydawnictwa Winidia, y, moich ulubionych. Ja z, ja z Winidią mam... <laughs> Czekajcie chwilę, bo muszę na chwilkę się napić wody, ale tutaj widzę, że nie mam. E, dobra. E, ja z wydawnictwa Winidia mam bardzo mieszane relacje, bo niektóre z ich książek naprawdę bardzo lubię, a niek- za niektórymi nie przepadam, ale teraz na szczęście udało mi się znaleźć dwie serie, które bardzo lubię. Na sam początek mamy, nie wiem, czy to nazwać, nazywać serią, czy sześciologią, nie wiem, możecie mnie poprawić, ale jest to Shatter Me. E, tutaj też również Wam nie będę mówiła o opisie, ponieważ wydaje mi się, że naprawdę mnóstwo zna Was zna Dotknij mnie po, po polsku, ponieważ jest to bardzo teraz popularna seria. Ja właśnie z Dotknij mnie mam bardzo mieszaną relację, ponieważ pierwszy tom naprawdę bardzo mi się nie podobał, oceniałam go naprawdę bardzo nisko, był dla mnie bardzo irytujący, jak sama bohaterka, ale wreszcie tomów przepadłam. Naprawdę jest to na hi- historia napisana z ogromnym klimatem. Akurat tutaj mam tom, w którym niby się nie działo tak dużo, ale działo się mnóstwo dla fabuły i po prostu uwielbiam to, jak nawet w poważnych sytuacjach e, autorka potrafi nas rozśmieszyć, jak potrafi stworzyć dobrze bohaterów bar- na bardzo różnorodnych płaszczyznach, jak każdy z bohaterów jest troszeczkę inny od siebie, jak to wszystko jest bardzo dobrze zaplanowane, po prostu to jest genialne i to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra dystopia. To jest chyba dystopia połączona z fantastyką, z, z tego co mi się wydaje.
Ale tak, bardzo Wam polecam całą serię Dotknij mnie, bo no jest ona tego warta. Mam też y, koleżankę znajomą, nie wiem jak to nazwać, która, y, <laughs> znaczy nie wiem jak nazwać nas, naszą relację, która kiedyś do mnie podeszła w Empiku i zapytała, czy hej, czy mogłabym jej polecić jakąś książkę. I wiecie, to jest dziewczyna z mojego rocznika, która czytała same książki z Wattpada i powiedziałam jej, dałam jej Dotknij mnie i powiedziałam, hej, weź kup. I ona y, po jakimś czasie do mnie napisała, że na sam początek nie była przekonana, ale że potem przepadła i że przeczytała pierwszy tom i teraz ma w koszyku drugi tom. Jeśli to oglądasz, to cię mocno, ma, bardzo mocno ściskam. I jak widzicie, po prostu to jest idealny przykład, że nawet osoby z Wattpada mogą polubić takie książki, znaczy osoby czytające głównie Wattpada. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo warta historia, bardzo polecam. Oraz druga książka z Winnie, która jest moja ulubiona, też to jest seria i bardzo się cieszę, że akurat y, tutaj nie, y, osóbka mi dała pomysł na ten film, ponieważ y, jest to książka, o której bardzo dawno nie, nie mówiłam, a jest ona naprawdę bardzo warta mówienia. Y, jest to Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Ta książka ma bardzo mieszane opinie, ponieważ niektórzy naprawdę ją bardzo lubią, a niektórzy jednak za nią nie przepadają. Ja jednak jestem akurat tą osobą, która ją ubóstwia, ponieważ jest ona naprawdę napisana bardzo, bardzo króciutkimi rozdziałami. Czekajcie, może Wam tutaj jeszcze znajdzie, znajdę jeszcze jakiś lepszy przykład, bo te rozdziały naprawdę mają po dwie, dwie, trzy, dwie, trzy, cztery strony maksimum, patrzcie. O, tutaj jest jeden rozdział i stronę później jakby tutaj też jest kolejny i już się kończy. Naprawdę jest to historia bardzo pięknie opisana, taki, to nie jest właśnie wierszem napisane, ale jest to naprawdę też pięknie opisane. Jest tutaj wątek L G B T, ale jest on w taki sposób przedstawiony, że po prostu e, to nie jest tak, jeśli nie lubicie szybkich wątków romantycznych, to to jest dla Was, ponieważ tutaj na, naprawdę widać, że to nie zaczyna się od tego, że wow, ale on jest ładny, chyba się zakochałem, tylko naprawdę to się zaczyna od pięknej, powolnej i stopniowej przyjaźni. To jest naprawdę coś, co bardzo rzadko można spotkać w książkach. Też y, można bardzo rzadko, rzadko spotkać w książkach to, że mamy rodziców, którzy wspierają nasze dzieci. Tutaj faktycznie pokazuje się, jak często jest po prostu w życiu, że rodzice naprawdę mo- mogą, nawet jeśli dziecko zrobiło okropne rzeczy, mogą go po prostu wspierać. I tutaj tak jest to opisane, naprawdę piękne. I o fabule, chociaż o fabule na- naprawdę jest mało do mówienia. Mamy tutaj Arystotelesa, który jest skromnym nastolatkiem, tak, ja ten opis znam na pamięć, i którego brat siedzi w więzieniu i on jest bardzo zamkniętym w sobie chłopakiem, nie wie zbytnio co robić ze swoim życiem, tak w szkole też nie ma zbytnio wielu znajomych i pewnego razu jego tata, je, pewnego razu jego tata proponuje, że hej, może się wybierz na basen i on idzie na ten basen i tam poznaje Dantego. Jak już Wam mówiłam, jest to historia piękna z wątkiem L G B T, ale po prostu od pięknej, realnej i aż namacalnej przyjaźni. Naprawdę piękna książka, bardzo się ją szybko czyta. Ona ma też grube strony, więc naprawdę widać ten progres, ale Bardzo szybko się uczyta, naprawdę, i bardzo, bardzo Wam wszystkim polecam, bo wydaje mi się, że to jest to jedna z książek, którą moim zdaniem każdy powinien przeczytać. I teraz się przeklinam za to, że zapomniałam ją dać do filmu właśnie y, książki, które każdy powinien przeczytać, ale teraz Wam mówię, czytajcie Ariego i Dante, bo o, ja ich kocham. Teraz e, książka, o której Wam jeszcze zbytnio nie mówiłam i tutaj e, naciągnęłam sobie, bo tutaj akurat jest wydawnictwo, z którego mam tylko tą książkę, ale mimo to naprawdę bardzo mi się podobała. I na targach sobie kupię trochę więcej książek od tego wydawnictwa, więc spokojnie. Ale są to Kosiarze Neila Shustermana. E, nie wiem, czy ja Wam o kosiarzach nie mówiłam trochę w vlogu z Grecji. Jeśli nie, to I'm sorry. Ale mogę Wam powiedzieć na razie, że to jest naprawdę bardzo dobra pozycja. Będę Wam o niej też mówiła na podsumowaniu miesiąca. Ale najpierw może powiedzmy, o czym w ogóle są kosiarze. Kosiarze są bardzo dobrą dystopią, sci-fi, fantastyką, różnie to ludzie nazywają, w której ludzkość pokonała śmierć. Śmierć już nie jest ludziom straszna, wiecie, są wszyscy, nawet jakby ktoś skoczył z dachu, to można go odrodzić. Jeśli ktoś by umarł ze starości, to są tak, znaczy, jeśli ktoś by się zestarzał, to są takie maszyny, które mogą zmłodzić tego człowieka do dwudziestego pierwszego roku życia i przez to właśnie na Ziemi jest przeludnienie, a to przeludnienie właśnie polega na tym, że no, byłoby za dużo ludzi na świecie, dlatego jest taki zawód jak kosiarz, który ma za zadanie zbierać niektórych ludzi, żeby nie doszło do tego przeludnienia. Mamy tutaj e, historię Citry i Rowana, którzy e, pewnego razu przez niektóre mm, bardzo różne zbiegi okoliczności e, zostali wzięci na szkolenie do właśnie takiego kosiarza i jedziemy razem z nimi w swoją historię. E, Po pierwsze, bohaterowie są naprawdę bardzo dobrze stworzeni. Po drugie, fabuła jest bardzo, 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 bardzo angażująca. Po prostu jesteście w to wciągnięci od początku do końca. I po trzecie, świat, który jest tutaj stworzony. To naprawdę jest jedna z najlepiej stworzonych dystopii, sci-fi, czy jak to chcecie nazywać. Naprawdę to jest zaplanowane, to widać, że ten świat jest zaplanowany od początku do końca. Tam są takie różne sytuacje, jakby jeśli ktoś czytał, to zrozumiał splaszczenie. Jeśli ktoś czytał, no to jak już mówiłam, zrozumie. I to po prostu pokazało, że naprawdę ja wtedy, w tamtym momencie poczułam, że hej, ale tak normalnie też nastolatki mo- nastolatkowie mogliby tak robić, jakby to naprawdę miało sens po prostu, jakby to naprawdę istniało. I to było po prostu taki cza- taki to zdanie tak właśnie zmieniło moje postrzeganie na tą książkę, że ej, to jest naprawdę bardzo dobre, więc naprawdę świetna książka, bardzo Wam polecam, mimo że jest całkiem pokaźna, to wiedzcie, że czyta się naprawdę bardzo, bardzo szybko i nie przejmujcie się grubością, bo ta grubość to naprawdę Jest na, tak naprawdę minusem, ponieważ e, mogłoby to być jeszcze grubsze i tak by Wam bardzo się spodobało. I ostatnie wydawnictwo, czyli wydawnictwo Young. Ja z wydawnictwem Young mam taką historię, że ja lubię od nich książki, ale nigdy jakoś nie trafiła do moich jakichś faworytów. Tutaj mamy książkę, którą oceniłam najwyżej ze wszystkich, czyli na cztery i pół. Jest to pierwszy tom Wszyscy jesteśmy łotrami, czyli Villains tom pierwszy. E, słuchajcie, e, ta książka też jest całkiem pokaźna, bo ma pięćset pięćset czternaście stron i e, może na sam początek o czym to jest. Mamy tutaj pewne miasteczko, w którym e, co dwadzieścia, co siedem, to nie, co pokolenie, czyli co chyba co dziesięć lat, tak? Chyba tak, ale ogólnie wchodzi, schodzi w... Może ja Wam przeczytam opis, ok? Co pokolenie, gdy wschodzi krwawy księżyc, siedem rodzin wyznacza mistrza, do, który walczy na śmierć i życie o dostęp do tajnego źródła wysokiej magii. Wygrać może tylko jedna osoba. Z powodu ksio- książki Tragiczna Tradycja, ujawniającą prawdę o turnieju, wydarzenia w miasteczku Liverlove <laughs> przy, przy, przykuwają uwagę całego świata. Wszyscy wiedzą o strasznych zawodach, ale nikt nie może ich przerwa- zawodach, ale nikt nie może ich przerwać. Rywale mają teraz nowe informacje i nowe sposoby na wygraną, a co najważniejsze wybór. I tutaj tak, dużo Wam przedstawiłam z tego opisu, ale naprawdę jest to bardzo mroczna historia, bardzo optulająca w nas ten cały klimat, idealna na jesień, więc naprawdę bardzo polecam ją czytać na jesień. I co mnie, mnie tak w, mnie tak w niej zafascynowało? Książka jest naprawdę bardzo wciągająca, macie po prostu okej, co się wydarzy dalej i nie możecie przestać jej czytać bądź słuchać, ponieważ ja ją czytałam w audio, słuchałam w audiobooku, w ogóle pana słuchającego bardzo, bardzo, bardzo polecam. Więc tak, naprawdę świetna historia, idealna. Jeśli Was opis zachęcił, to mogę Wam gwarantować, że książka Wam się spodoba. Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Dajcie mi znać stokrotnie, czy Wam się podobał i dajcie mi znać, czy będziecie na targach książki. I tak, e, tym pozytywnym akcentem będę się z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!